Optimus, Super Mode, Transform! Overload, Power Link!
I witajcie, witajcie widzowie na kanale Sebujak. Jak to, to pytanie, ale nie odpowiem na nie. Witajcie w dzisiejszym materiale na temat po raz kolejny rzeczy z linii Transformers Legacy, części drugiej tej linii Evolution, a będzie to omówienie oczywiście zdjęć, które wyciekły jakiś czas temu, lepszych zdjęć do tego, co było już w poprzednim materiale. A mam tutaj na myśli podejście drugie do omawiania Transformers Legacy Evolution Commander Class Optimusa Prime'a z Uniwersum Armady. Więc jedziemy z pierwszym zdjęciem, a raczej trybem alternatywnym naszego Optimusa, który według mnie no robi tutaj robotę, że tak powiem, bardzo fajnie jest pomalowany i dużo srebrnej farby poszło na ten tryb. Nie jest to przeźroczysty plastik, jak było to w oryginale, bo jak wiemy, tutaj nie będzie gimmicku jakichkolwiek odnośnie nawet świecących elementów czy czegoś, więc tutaj akurat wygląda według mnie bardzo ładnie i ma też pomalowany ten charakterystyczny detal na samym przodzie, jakby to powiedzieć, tego całego tiru, czy tam trybu ciężarówki, jak kto to woli, albo samego nosa kabiny, nie wiem, jak zwał, tak zwał. Tak czy siak wygląda bardzo fajnie, widzimy też logo Autobotów i tak dalej, no i tam yy, wiadomo, są te nogi i tak dalej, co już było w innych zdjęciach. Niemniej jednak przyjrzyjmy się teraz całości, jak to wygląda, razem z przyczepą. I muszę tutaj powiedzieć, że no robi to dużą robotę. No nie jest to dosłownie to samo, co było odnośnie poprzedniego, nie ma tu nigdzie portów na minikony i tak dalej. Są porty, ale na inne rzeczy, więc pewnie ktoś potem będzie przerabiał tą przyczepę, jak i Optimusa, obwieszał go weaponizerami, fossilizerami i tak dalej, i tak dalej. Więc no zobaczymy, co potem będzie się działo odnośnie popisów. Tak czy siak według mnie wypada to całkiem fajnie. A więc poza tym, że tryb ciężarówki prezentuje się zacnie i konkretnie, przyjrzymy się teraz samemu trybowi robota Optimusa, który prezentuje się tak.
No i tutaj na zdjęciu widać, że no Optimus ma tę swoją giwerę z trybu super i prezentuje się dosłownie super, no. Jest ładnie pomalowany, ta głowa, te detale i klata, która jest tutaj no pięknie pomalowana tą srebrną farbą. No w sumie to jest część z trybu pojazdu. Ale ogólnie bardzo fajnie wypada ten Optimus. Jeszcze ręce, no które no nie są niebieskie i nie wkomponowują się tak bardzo, ale no fajnie, że są oddane w jakiś tam inny sposób odnośnie malowania, jak było to w serialu, a nie po prostu olany ten temat, bo farba musiała gdzieś indziej iść. Tutaj no na całe szczęście tak się nie dzieje. No i co prawda no ten projekt jest specyficzny, więc obrotu w pasie raczej tutaj nie będzie, z uwagi też na, no powiedzmy to sobie szczerze, tryb połączony, ale tak czy siak no pozowalność jest tutaj na miarę możliwości tego, co się dało tutaj zrobić. I co prawda wiemy to, bo tak było w innej wersji, jego bronie tak zwane naramienne, no są ściągane. Niemniej jednak przyjrzyjmy się temu, co, że tak powiem, przewidziałem, że będzie, tak jakby. Albo możecie mnie nazwać magikiem, bo powiedziałem w poprzednim materiale, że bardzo bym chciał, żeby ten Optimus miał matrycę. I co ciekawe, teraz po nowych zdjęciach, które wyciekły, no wiemy, że matryca jest i prezentuje się ona tak w klatce piersiowej. I no naprawdę robi to robotę i tak oryginał też to miał, ale co ciekawe, ta matryca tutaj jest wyjmowana, nie jest to tylko detal. Tutaj faktycznie istnieje, w sensie można ją wyjąć, jak to jest z innymi matrycami z innych Optimusów. I jest ona, jak widzimy, no różni się od wersji matrycy G jeden czy G dwa zupełnie. Nie jest to dokładnie to samo, ale zamysł jest ten sam. Niemniej jednak jeszcze jedno fajne zdjęcie tutaj dodam. Jak podniesiemy sobie matrycę i tak dalej, to jeszcze mamy detale. Patrzmy, ile ten nasz Optimus ma detali pod taką rzeczą jak matryca. No to jest po prostu według mnie coś pięknego, coś co uwielbiam detale. I to jest właśnie taka dbałość o szczegóły w tym Optimusie, który no nie musiał być nie wiadomo czym, mógł mieć po prostu wyjmowaną matrycę i tyle, ale jeszcze mamy tu więcej tego. I po prostu wygląda to bardzo pięknie i po prostu chce się normalnie na to patrzeć. Jeszcze tutaj zdjęcie Optimusa, który no nie może niestety trzymać tej matrycy, w sensie nie weźmie ją dokładnie tak jak to robi na przykład G jeden Optimus albo inne postacie z otwieranymi rękami, ale no może ją w teorii też sobie tak jakby potrzymać, jak widzimy.
Niemniej jednak przejdźmy jeszcze do porównań, bo te akurat w jego zwykłym trybie mamy, w sensie nie w trybie super, a zwykłego robota, a prezentuje się tak odnośnie skali. I no, co ciekawe, jest mniejszy od G jeden Optimusa trochę, większy od Hotshota, no i tutaj już widzimy no to, co mówiłem kiedyś, że no tutaj nie będzie dosłownie tej samej skali co w serii Armada, że Optimus i postacie są w miarę takie same. Nie, tutaj będzie jednak podział na skalę i Hotshot jest mniejszy od Optimusa, Optimus pewnie będzie mniejszy od Megatrona i tak dalej, chociaż Megatron był w serialu nawet większy, więc to akurat. Ale no pewnie tu będzie jeszcze większy, zakładam. Yy, niemniej jednak tak czy siak jeszcze widzimy go obok yy, Galaxy tam Optimusa, czyli Optimusa z serii Cybertron, kontynuacji yy, trylogii Unicrona. No i ja tutaj takie dwa grosze dodam, że chciałbym, żeby zrobili go kiedyś w przyszłości jeszcze raz, no bo to był Retool, yy, czy też Remold, jak to woli na to mówić. Nie, Remold, nie Retool. Yy, a no według mnie zasługuje on na osobny mold i tak dalej, bo no nie oszukujmy się, no Optimus z Armady pokazał to, co powinno być od samego początku tutaj i no chciałbym, żeby każdy jakby mold, przynajmniej takiej postaci, która na to w większości zasługuje, która się odznaczyła jakoś w, w serialu i nie tylko, powinien być to nowy mold, niżeli repaint, delikatny remold kogoś, no bo no trzeba jednakowoż dopieścić pewne, że tak powiem, rzeczy z tej trylogii, które no umówmy się, no zestarzały się porządnie, można tak powiedzieć. Niemniej jednak jeszcze jedno tutaj porównanie wlatuje, a wlatuje porównanie ze Starscreamem z Armady, od kogoś innego tym razem zdjęcie. I no Star jest troszkę mniejszy od Optimusa, ale no prezentują się te modele po prostu pięknie raz. Przyjrzyjmy się zatem temu, czego nie dostaliśmy w przeciekowych fotkach pierwszych, a mianowicie trybu, nie wiem, ala bazy Optimusa, no czyli tego, co mógł robić ze swojej przyczepy. I jest to zupełnie inne od tego, co znamy z oryginału. A prezentuje się tak baza mniej więcej tak. I ja i tak odnoszę wrażenie, że nie jest ona do końca, jakby ona jest przetransformowana w tryb bojowy bazy, a nie w tryb standardowy, więc wydaje mi się, że niektóre elementy no, będą, że tak powiem, inaczej wyglądać, jak te nogi, które są tutaj panelami tych y, wieżyczek po bokach. Y, Zresztą zobaczymy, jak wyjdą jeszcze inne jakieś fotki albo oficjalne fotki i tak dalej. Niemniej jednak tak czy siak, no baza jest już zupełnie inna od tego, co znamy z oryginału, jak powiedziałem. Tam było więcej rzeczy i tak dalej, bo jednak no tam było to pod minikony i efekt bawialny. No ale jedyny plus, że tutaj nie mamy stóp Optimusa aż tak zarysowanych, jak było to tam. Tam dosłownie były stopy, które... Ja wiem, że to miało swój urok, było to w serialu. No ale jednakowoż, no powiedzmy sobie szczerze, no... Dosłownie to był rozkraczony tryb super. Tutaj jest inny zamysł tego, to też jest to samo, ale ma na siebie jakiś pomysł. Może nie taki jak tam, gdzie tam były jeszcze platformy dodatkowe i tak dalej. Widać, że tu z niektórych rzeczy zrezygnowano na bazę tego, żeby tryb super był dosłownie super. I zresztą zaraz się przekonamy, co dokładnie miałem na myśli. Jeszcze tutaj mamy drugie takie focio z, z minikonem jego oryginalnym i tak dalej. Niemniej jednak no baza według mnie wypada ok, chociaż jeszcze takie moje małe zastrzeżenie to to jego, nie wiem, działo główne z bazy, wiecie, nie to super działo, które ma w, w rękach i tak dalej, tylko to z tej bazy, no mogło zostać według mnie lepiej zrobione, no bo szczerze, no obwalone jest panelami, jak nie wiem, jakoś to tak, nie wiem, może ma to jakiś sens do rzeczy, o których nie wiemy, bo no wiecie, to są wycieki, a nie oficjalne zdjęcia, ale no nie wiem, wolałbym, żeby to działko było po prostu jakoś tak, nie wiem, po prostu żeby nie było tych paneli na nim, jakichś elementów, chociaż to może ma jakiś sens później, nie wiem. Nie zgaduję, nie wiem, okaże się później. Wyjdzie, jak to mówię, w praniu w ostatecznych fotkach. Niemniej jednak idziemy sobie zatem dalej do kolejnej rzeczy, czyli no do trybu dosłownie super, który prezentuje się tak. I no czy jest on super? Odpowiedzcie sobie sami, ja od razu powiem tak, jest super i to bardzo, no pod względem pozowalności, no jak i tego, jak wygląda, no jedyna moja taka uwaga, szkoda, że nie dodali tutaj obrotów talii, choć byłoby to ciężkie, ale nie niemożliwe, chociaż no ja rozumiem, dlaczego tak się stało, że nie ma tutaj tego obrotu i tak dalej.
Ale no tak czy siak, pomimo to, no jego pozowalność jest po prostu dobra. No i nie mamy też tego, tej jego, nie wiem, kapoki takiej dużej z tego trybu, jak było to w oryginale. Gdzie no ta ala peleryna, tak to sobie nazwę, no no niestety no zabierała sporo pozowalności i tak dalej, co no było ciężkie, chociaż wtedy no Optimus nie miał pozowalności jako takiej, ale mówię ogólnie o stawianiu tych nóg do tyłu i tak dalej, więc nie dziwię się, że tutaj zrobili taką, taką pomniejszenie tego elementu na tyle, ile było to możliwe, żeby móc lepiej właśnie odchylać nogi, czy to do tyłu, czy na inne, że tak powiem, elementy i tak dalej, w sensie na boki o to mi chodzi. I ogólnie widzę, że jest to tak zrobione, ten tryb, żeby no pozowalność tutaj była lepsza w nogach, no i faktycznie, no zmniejszenie tej kapoki z tyłu, dodanie nieco innych naramienników <clears throat> na nogi z luk Autobotów. W oryginale chyba tego nie było, nie wiem. <clears throat> Nie jestem pewny. Niemniej jednak yy, uważam, że prezentuje się fajnie i pozowalnie wypada rewelacyjnie, plus jeszcze jak już widzieliśmy wcześniej, ale tutaj lepiej to wy- wygląda. No ręce są otwierane, no jak w większości Tytanów, chociaż zastanawiam się, dlaczego oni dodali tutaj yy, pek na trzymanie broni, a nie po prostu trzyma się tak normalnie, no ale zgaduję, że ten blaster po prostu by sobie wypadał i byłoby to ciężkie, więc żeby tak się nie działo, więc zgaduję, że może dlatego, nie wiem. Niemniej jednak jakiś powód tego jest, skoro zastosowali taki, taką metodę. Niemniej przejdziemy jeszcze do tyłu tego trybu, bo to jest bardzo ważne. A na tyle znajduje się dość ciekawa rzecz. A mianowicie, jak widzimy, całe te gąsienice, cały ten taki wielki, można by powiedzieć, panel robi za dosłowną osłonę tego. No i w sumie w miarę podobnie było w serialu, tylko te gąsienice były jakimś cudem na dole. No inny był zamysł chyba nieco zmiany tej całej platformy jego, jak po prostu nóg trybu super, o, tak to ujmę. Jednym słowem, żeby nie brzmiało jakoś strasznie dziwnie. I co ciekawe, jest tu port, który widzimy, taki dość nietypowy, który coś tam sugeruje w przyszłości, że ktoś jeszcze się pojawi, ale kto to zaraz później o tym. Niemniej jednak odnośnie mm, tego trybu widzimy też tę taką jakby kapokę, pelerynę i tak dalej. No i przez to, że to takie jest, takie duże, ten element z tymi gąsienicami i tak dalej, no niestety nie będzie obrotu. Trudno się mówi, ale za to nie ma dziury w tym trybie super i chodzi mi o to, że przez ten element, no jakby nie ma tej wyrwy, która była w oryginale, bo w oryginale była tam przestrzeń No bo to się nie za bardzo ze sobą stegowało i, i było widać różne rzeczy. Chociaż to też pewnie było do drugiej postaci, która się bezpośrednio łączy, łączyła wtedy zrobione, tak mi się wydaje. Tutaj jest to inaczej, tutaj widzimy, gdzie jest pewien pek, yy, nawet zarysowany na czerwono, który powie nam coś ciekawego o kolejnym zdjęciu. Zejdźmy trochę z pleców i pójdźmy w ostatnie zdjęcie, które jest po prostu rewelacją. A mowa tu oczywiście o tym, co widzieliście na początku tego materiału, a przynajmniej yy, chodzi oczywiście o wycinek z serialu, a mianowicie Optimus Prime w trybie Super jest możliwe łączenie go ze starą zabawką Overloada. I to jest bardzo ciekawe, co tutaj się stało. I to wygląda tak. I jakimś cudem to w miarę pasuje, chociaż widzę, że no będzie trzeba zrobić nowego Overloada do tego trybu i na pewno to się stanie. Ale co ciekawe, jego pek pasuje idealnie do tego. I ja nie wiem, czy Hasbro to przewidziało, czy dobrze, niektórzy z was go mają, póki nie zrobimy wam nowej wersji, dla innych, którzy go no nie posiadają, no to możecie wczepić starego. I jest to fajne, że możemy mieć jeszcze te wielkie ciała i to jeszcze ze starą figurką i to łączyć z sobą. I że w ogóle ktoś tam pomyślał w Hasbro, że ej, był już kiedyś Overload. Dopóki nie zrobimy nowego, a no wiemy, że w linii Legacy, no tak jak i teraz w Studio Series, no będzie to trochę trwało, nie będzie to za rok, za dwa, może być i za trzy, nie wiadomo, to takie spekulacje. Może potrwać, tak czy siak. No to ludzie niech sobie na razie mają, że tak powiem, poprzednika. I poprzednik tutaj, co ciekawe, działa. Ciekawi mnie też, czy stary Jetfire tutaj działa jako nogi z tym nowym Optimusem. To mnie też ciekawi. Kto wie, może ktoś zrobi takie zdjęcia i też będzie trzeba to omówić. Bo to jest ciekawe, że Hasbro, projektując nową figurkę, pomyślało o tym, że stara też może z nią działać. Mimo że tutaj widzę, że będzie nowy Overload. Patrząc na to, że była tajemnicza dziura na plecach, taka troszkę większa, która co ciekawe w trybie mm, tym jego y, naczepy jest dosłownie rzeczą, pod którą podpinało się Overloada, żeby, wiecie, zrobić taki konwój, bo był Overload, y, Optimus i Jetfire, który tam sobie na Overloadzie miał takie miejsce, nie? I cały był taki konwój i Overloada się podpinało pod naczepę oryginalną Optimusa i tak dalej, więc tutaj ciekawie, że tutaj Przemyślane jest, że w przyszłości będą te gigantyczne działa rozwałki, że tak powiem, a na razie póki no ich nie ma w linii Legacy, no to można wziąć stare, jeżeli ktoś owe posiada, raczej starą figurkę i tu dać. I też mieć ten super tryb z tymi działami, co jest w ogóle zaskakujące dla mnie, że w ogóle to działa ze sobą. I że projektanci, jak już powiedziałem wcześniej, to zaprojektowali tak, że i dla nowego, który pojawił się w przyszłości, i żeby stary też mógł sobie dokować. Znaczy, no mam nadzieję, że w przyszłości też będzie nowy Overload, no bo ja obecnie nie posiadam i fajnie by było mieć też cały zespół, no bo trzeba pamiętać, że jednak no yy, Jetfire był istotny, a Overload może nie był aż tak istotny w fabule, w komiksach za to już bardziej, ale tak czy siak, no jednak odgrywał jakby ten gimmickowy, czy tam to była po prostu jakby domena tego, że miałeś trzy figurki i mogłeś je konfigurować ze sobą. I to było fajne. I mam nadzieję, że też tu będzie tutaj i że faktycznie jest zamysł na przyszłość dla tego Optimusa, na Jetfire'a jako na przykład klasa lider, Overload też i wtedy, wiecie, i ten tworzy te działka, Jetfire nogi i można zrobić jeszcze bardziej większą fuzję, ale to pewnie będzie w przyszłości. No na razie mamy Optimusa. Ja, że tak powiem, czekam na, jak to mówią, więcej. Piszcie w komentarzu, co sądzicie o w zasadzie tych pięknych fotkach, jak i o samym Optimusie i tym, że no może przynajmniej z jedną z starych figurek się łączyć i nadal mieć ten swój super tryb z tymi działami. Niemniej jednak cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o omówienie tak zwanej części drugiej, a raczej drugiego spojrzenia na tego Optimusa. I co? Trzymajcie się, cześć, pa pa, yo!